Umiłowany Ojcze, w tej chwili staję przed Twoją świętą obecnością z sercem pełnym tęsknoty i czci, głęboko pragnąc móc Cię usłyszeć i zrozumieć Twoją wolę. Dziś zapraszasz mnie, abym usiadł u Twego boku, by rozważyć i medytować nad życiem Daniela, człowieka, którego mądrość i prawość były niezwykłe i godne podziwu. Daniel był osobą, która w każdej chwili wykazywała niezłomną uczciwość moralną i siłę charakteru, która pozwoliła mu oprzeć się pokusom zepsucia i utrzymać swoje duchowe przekonania z wzorową wiernością. Przez całe swoje życie Daniel służył z pilnością i lojalnością na dworze kilku pogańskich królów, stawiając czoła niezliczonym niebezpieczeństwom i wyzwaniom, które wystawiały na próbę jego wiarę i determinację. Mimo że znajdował się w środowisku, w którym panowały wierzenia obce Twoim, Daniel nigdy nie zawahał się w swoim zobowiązaniu wobec Ciebie. Jego poświęcenie było tak wielkie, że nawet będąc w służbie władców, którzy nie znali Twojego imienia, ani nie uznawali Twojej mocy, miał przywilej i odpowiedzialność prowadzenia niektórych z tych monarchów do poznania Boga żywego i prawdziwego, którym Ty jesteś. Dziś pragnę, abyśmy razem mogli głębiej zrozumieć, jak poprzez życie Daniela objawiasz swoją ogromną moc ochrony i opieki nad Twoimi wiernymi dziećmi. Misja Daniela nie ograniczała się jedynie do wypełniania obowiązków administracyjnych czy politycznych, ale obejmowała również poddanie woli króla Dariusza Twojej boskiej woli, zapewniając w ten sposób wypełnienie Twoich niebiańskich celów. Jego przykład nie tylko inspirował nadzieję i opór wśród narodu żydowskiego w czasach prześladowań i przeciwności, ale także przypominał im o istotnych podstawach wiary i zaufania do Ciebie. Przez całe swoje życie Daniel był wzorem stałości w swoim oddaniu Tobie. Ustalił rutynę modlitwy trzy razy dziennie, podczas której padał pokornie na twarz w Twojej obecności, gorliwie wołając, aby wszyscy pokutowali za swoje grzechy i poznali Cię w sposób głębszy i bardziej osobisty. Jego poświęcenie nie znało granic. Nawet gdy królewski edykt zakazał oddawania czci jakiemukolwiek Bogu lub osobie innej niż król Dariusz. Pomimo tego zakazu, Daniel nie przestał modlić się do Boga niebios, utrzymując swoją codzienną praktykę modlitewną bez przerwy przez lata.
Jego determinacja była tak silna, że nie był skłonny cofnąć się ani skompromitować swoich przekonań, bez względu na przeciwności, z jakimi się mierzył. Jego charakter był radykalny i zdecydowany, nie pozwalając, by strach czy zastraszanie odwróciły go od jego głównego celu – podobać się Tobie, Panie. Kiedy w końcu nadszedł czas, by zmierzyć się z konsekwencjami swojego nieposłuszeństwa wobec królewskiego edyktu, Daniel uczynił to z niezłomną odwagą i wiarą. Król Dariusz, widząc, że Daniel nie doznał żadnej krzywdy pomimo swojego nieposłuszeństwa, nie mógł ukryć swojego zdumienia i radości. Zbliżył się do Daniela, pragnąc dowiedzieć się więcej o Bogu, który cudownie ochronił go przed jaskinią lwów. W swojej odpowiedzi królowi Daniel ogłosił z pokorą i czcią: Niech król żyje na wieki. Mój Bóg posłał swego anioła i zamknął paszczę lwom. Nie uczyniły mi żadnej krzywdy, ponieważ jestem niewinny w oczach Boga. Nie popełniłem też nic złego przeciwko waszej królewskiej mości. Tymi słowami Daniel nie tylko obronił swoją wiarę, ale także objawił wielkość i moc Pana zastępów, Boga, który towarzyszył mu w jaskini lwów. Wyjaśnił królowi, że ten Bóg jest nie tylko żywym stwórcą wszechświata, ale także Ojcem Jezusa, który zasiada na tronie niebieskim, sprawując swoją moc, by uzdrawiać i zbawiać. Poprzez życie i liczne doświadczenia, które przeżył Daniel, Ty, Ojcze umiłowany i miłosierny, wielokrotnie i dobitnie dowiodłeś swojej niezachwianej wierności, a także swojej niezwykłej zdolności do ochrony i opieki nad tymi, którzy pokładają w Tobie swoje zaufanie. Historia Daniela to nie tylko opowieść historyczna, ale stanowi żywe i namacalne świadectwo Twojej ogromnej mocy i tego, jak działasz w sposób stały i skuteczny pośród najtrudniejszych prób i udręk. W celu ukazania Twojej chwalebnej obecności i Twojej bezwarunkowej miłości wobec tych, którzy Cię szczerze szukają. Obyśmy mogli czerpać inspirację z Jego godnego podziwu przykładu i, w podobny sposób, wzmacniać naszą własną wiarę i zaufanie do Ciebie. Mając zawsze na uwadze, że jesteś u naszego boku w każdej chwili, prowadząc nas mądrze i podtrzymując nas mocno na każdym kroku, który stawiamy na naszej drodze.
W bezpośrednim wyniku tego zdumiewającego cudu król Dariusz, uznając Twoją supremację i boską moc, podpisał nowy i uroczysty dekret. W tym dekrecie wyraził z całkowitym przekonaniem swoją wiarę, że Ty, Bóg Wszechmogący, jesteś absolutnym władcą wszystkiego, co istnieje. Wydałem dekret, aby we wszystkich krainach mojego królestwa ludzie oddawali cześć i szanowali Boga Daniela. Bo On jest Bogiem żywym, wiecznym i trwałym. Jego królestwo nigdy nie zostanie zniszczone, a Jego panowanie nie będzie miało końca. On jest tym, który ratuje i zbawia swój lud, dokonując cudów na niebie i dziwów na ziemi. On ochronił i wybawił Daniela ze szponów lwów. Dziś, synu mój, zapraszam cię do głębokiej refleksji nad kilkoma fundamentalnymi naukami płynącymi z tej historii. Ja, Bóg Wszechmogący, jestem najwyższym władcą nad wszystkimi narodami i ludami. Powołuję wiernych i oddanych przywódców, takich jak Daniel, którym objawiam moje boskie plany, aby moje doskonałe cele wypełniły się na ziemi. Jestem całkowicie wierny mojemu świętemu przymierzu i tym, którzy są mi wierni, nagradzając ich lojalność i oddanie. Z tego powodu wzywam Cię, abyś pozostał czysty, prawy i nieugięty w swoim uwielbieniu i oddaniu mnie, upewniając się, że Twoja wiara pozostaje mocna i niezachwiana. Plany, które mam dla każdego z moich dzieci, są solidne i niezmienne i wypełnią się w moim doskonałym czasie, zgodnie z moją boską wolą. Bóg Najwyższy i mój Syn Jezus panują wiecznie nad całym wszechświatem i jego ostatecznym przeznaczeniem, zapewniając, że nic nie może zakłócić ich władzy i mocy. Daniel powinien być dla ciebie stałym źródłem inspiracji i wzorem do naśladowania w twoim życiu jako zaangażowanego wierzącego. Tak jak wyraził to apostoł Paweł w swoich naukach. Bądźcie dziećmi Bożymi bez skazy, świecąc jak gwiazdy na świecie pośród pokolenia złego i przewrotnego. Filipian dwa piętnaście. Wrogowie Daniela nieustannie próbowali go oskarżać i dyskredytować, Ale nie udało im się znaleźć w nim żadnej winy ani wady, ani w jego pracy, ani w życiu osobistym. Nie znajdując żadnego ważnego powodu, by go zaatakować, postanowili zaatakować jego wiarę, wiedząc doskonale, że nigdy nie zawstydzi się swojej mocnej pobożności i lojalności wobec Boga Wiecznego. Ta niezłomna determinacja Daniela, by pozostać Ci wiernym pomimo przeciwności i sprzeciwów, powinna motywować nas wszystkich do trwania w wierze i pełnego zaufania Twojej ochronie i przewodnictwu w każdym momencie. Niech ta głęboka refleksja nad życiem Daniela i naukami, które z niej płyną, zainspiruje Cię do wzmocnienia Twojej relacji z samym sobą i z Bogiem, zawsze uznając Jego suwerenność i ufając Jego boskiemu planowi dla Twojego życia. Dziś pragnę, abyś miał pełną pewność, że ja mam absolutną kontrolę nad czasami, narodami i rządami, które rządzą światem. Fundamentalne jest, abyś dogłębnie zrozumiał, jak działam na arenie światowej i nauczył się pokładać we mnie swoje zaufanie bez zastrzeżeń. Prowadzę każdy Twój dzień zgodnie z moimi boskimi i doskonałymi celami, upewniając się, że każdy krok, który stawiasz, jest zgodny z planem, który mam dla Ciebie. Zapraszam Cię, abyś spojrzał poza osobiste i doczesne okoliczności, z którymi się mierzysz, przyjmując wieczną perspektywę, która pozwoli Ci zobaczyć pełny obraz mojej woli. Aby to osiągnąć, niezbędne jest, abyś nieustannie się modlił, szukając boskiego zrozumienia, które Cię oświeci i wzmocni w wierze. Ja jestem tym, który określa koniec wszystkich rzeczy i tylko ja posiadam najwyższą władzę, by to czynić. Tak jak czynił to prorok Daniel, zachęcam Cię, abyś kierował się absolutną prawdą, studiując moje słowo z poświęceniem i żyjąc życiem świętości i czystości. Daniel żył w środowisku naznaczonym niemoralnością i bałwochwalstwem, jednak nigdy nie uczestniczył w tych skorumpowanych praktykach. Prowadził życie prawe i święte, co pozwoliło mu głęboko wpłynąć na królów swoich czasów i pozostawić niezatarty ślad w historii ludzkości. Jego przykład uczy nas, jak ważne jest staranie się o dawanie dobrego świadectwa innym, nie tylko w celu uwolnienia się od prób, z którymi się mierzymy, ale także po to, by odzwierciedlać moją chwałę i prawdę w każdym momencie.
Umiłowany Ojcze, dziś pozwalasz mi kontemplować Twoją suwerenność poprzez przykładne życie Daniela. Pokazujesz nam, że nawet pośród najintensywniejszych przeciwności możemy żyć ufając Tobie i być zawsze wdzięczni za wszystko, co nam dajesz. Daniel nie pozwalał, by zewnętrzne okoliczności negatywnie na niego wpływały i chociaż żył jako jeniec w obcej ziemi, czuł się prawdziwie wolny w Twojej obecności, wiedząc, że zawsze byłeś z nim od jego młodości. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją stałą łaskę i za to, że zawsze jesteś u naszego boku, dając nam pocieszenie i siłę w każdej sytuacji. Dziś z wiarą oświadczamy, że Ty jesteś naszą ucieczką i twierdzą, naszą pewną pomocą w czasach ucisku. Z tego powodu nie będziemy się lękać żadnego wyzwania, gdyż wiemy, że Pan zastępów jest z nami, jak głosi Psalm czterdziesty szósty, jeden, dwa, jedenaście. Prosimy Cię, abyś pomógł nam żyć w taki sposób, byśmy zawsze Cię czcili i uwielbiali we wszystkim, co czynimy. Uznajemy, że szukasz czcicieli, którzy będą Cię czcić w duchu i prawdzie, i rozumiemy, że tylko poprzez intymną relację z Tobą możemy doświadczyć prawdziwej komunii. Obyśmy nigdy nie wstydzili się naszej duchowości, ani nie pozwalali, by zewnętrzne okoliczności zmieniały naszą decyzję o trwaniu mocno w Twojej obecności. Obyśmy każdego dnia odnawiali nasze zobowiązanie do wiernego podążania za Tobą, trwając mocno w wierze i prawdzie, którą nam objawiłeś. Pomóż nam zachować stałość w naszym uwielbieniu, zawsze odzwierciedlając Twoją miłość i Twoją sprawiedliwość w naszym życiu, abyśmy mogli być światłem pośród ciemności i solą w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej mocy i Twojej łaski, inspirując innych do szukania Cię i ufania Tobie jako swojemu jedynemu i prawdziwemu Bogu. Modlimy się gorliwie, abyśmy zawsze szukali Twojego oblicza, Panie, i żyli zgodnie z Twoją boską wolą, zachowując nasze sumienie czyste i wolne od wszelkiej skazy, zarówno przed Tobą, jak i przed ludźmi, zgodnie z tym, czego uczy nas Dzieje Apostolskie dwadzieścia cztery szesnaście.
Mamy pełną ufność, że żaden zły czy złowrogi plan wymierzony przeciwko dzieciom Bożym nie powiedzie się bez Twojej zgody i boskiego pozwolenia. Uznajemy, że tylko poprzez stałą i szczerą modlitwę możemy znaleźć moralną integralność i mądrość niezbędną do podejmowania trafnych decyzji w naszym codziennym życiu. Cybes. Tak jak Twoje miłosierdzie odnawia się każdego ranka, zobowiązujemy się szukać Twojego oblicza każdego dnia z odnowioną nadzieją i wiarą. Nawet pośród trudności i wyzwań, z którymi się mierzymy, wiemy z pewnością, że jesteś u naszego boku, dając nam wsparcie i siłę niezbędną do osiągnięcia zwycięstwa nad wszelkimi przeciwnościami. Boże Wszechmogący, błagamy Cię, abyś pomógł nam być roztropnymi w każdym naszym kroku, abyśmy zawsze byli czujni i uważni, ponieważ wróg krąży jak lew ryczący, szukając kogo by pożreć i wykorzystać nasze słabości. Jeśli pozostaniemy mocni w Tobie i w Twoim słowie, będziemy czuć się bezpieczni w każdej chwili, ufając w pełni Twojej mocy i Twojej zdolności do ochrony nas przed wszelkim złem. Kieruj naszymi krokami, Panie, prowadź każdy nasz ruch i decyzję i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, napełniając nas swoim światłem i swoją łaską. W Tobie spoczywamy z pełną pewnością, że jesteśmy Twoimi umiłowanymi dziećmi, chronionymi i otoczonymi opieką przez Twoją bezwarunkową miłość. Prosimy Cię, ześlij na nas swoje miłosierdzie, Panie, i błogosław nam w każdej okoliczności, z którą się mierzymy, czy to w chwilach radości, czy próby. Radujemy się głęboko, ponieważ w nocy Twój niebiański śpiew jest z nami, opiekując się nami i otulając nas Twoją wieczną i ojcowską miłością. Wiemy, że zawsze jesteś u naszego boku, prowadząc nas i chroniąc, ponieważ Ty jesteś Bogiem naszego życia, jedynym godnym naszego uwielbienia i zaufania. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce i przyniosła Ci pocieszenie, zapraszamy Cię do polubienia jej i podzielenia się nią z tymi, których kochasz. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej inspirujących modlitw i dziel się Słowem Bożym ze swoimi przyjaciółmi i rodziną, abyśmy razem mogli rozpowszechniać to przesłanie nadziei i wiary do wielu potrzebujących serc.
Niech to przesłanie nadziei i boskiej miłości dotrze do niezliczonych serc, wzmacniając wiarę i zaufanie w naszego Pana. Amen i amen.